Dzień dobry, witajcie. Tutaj Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Kanał poświęcony perfumom nowym, starym, niszowym, mainstreamowym i mojej miłości do perfum. Także zapraszam do subskrypcji. Dzisiaj temat nietypowy. Musiałam jakoś określić te perfumy, o których będę mówić. I chyba najlepszym określeniem dla nich jest perfumy czyste i krystaliczne. Ale są to na tyle złożone kompozycje, że należy właśnie poświęcić im uwagę. I jeszcze zaskoczyło mnie to w ostatnich dniach, taka koincydencja w czasie się zdarzyła, że poznałam dwa zapachy, które są sklasyfikowane Cerutti Image jako damski zapach i Cartier Declaration d'un Soir, ten wysoki flakon, on jest sklasyfikowany jako zapach męski, ale zdecydowanie Cerutti Image równie dobrze mógłby być męskim zapachem, Cartier Declaration d'un Soir damskim. Zresztą pojawiają się w komentarzach na Fragrantice takie sugestie, że, że na przykład Cartier to nie jest typowo męski zapach, Cerutti również. No i właśnie, poświęcę im uwagę i opowiem o nich. I jeszcze o jednym zapachu będę mówić. To jest unikat rozchwytywany, bardzo, bardzo pożądany w tej chwili. Ivoire Balmain, to jest ten malutki flakonik. Niestety bez koreczka udało mi się nabyć taki, no, ponieważ jest to unikat, więc połowa malutkiego flakonika, no ale udało się, to udało, cieszę się. Okej, więc yy, te zapachy, każdy z nich jest inny, każdy z nich jest bardzo piękny i złożony. Nieoczywiste zapachy, takie, które lubię najbardziej, czyli perfumy, które zaskakują, których, które nawet trudno jest opisać słowami. I wszystkie one rzeczywiście, tak jak tutaj flakon też sugeruje, są krystaliczne, czyste, przejrzyste, bo flakony i płyn w środku również mówią nam wiele o samym zapachu, warto mieć to na uwadze. Nieprzypadkowo te zapachy, te perfumy są w takich właśnie mglistych, krystalicznych, mglistych i jednocześnie krystalicznych, tak, flakonach. To jest może paradoks, bo mglisty i krystaliczny to prawdopodobnie są przeciwstawne określenia, ale właśnie te zapachy takie są, nieoczywiste. To od którego zaczniemy? Może od tego, który najbardziej mnie zaskoczył. <laughs> W tym dziwnym flakonie, trudnym, takim trochę, trudny ma tutaj korek, takie dziwne zamykadełko. Declaration d'un Soir Pokażę Wam, jak to się zapina. Tak trochę dziwnie. Niczym stare butelki z kapslami, z orężadą z moich czasów mojego dzieciństwa. No ale zapach niezwykle zaskakujący. I już Wam o nim więcej opowiadam. Cartier to marka, którą bardzo rekomenduję, polecam. Jedna z najlepszych mainstreamowych marek, świetna, y, mająca duże ambicje, jeśli chodzi o same kompozycje. Kompozycje Cartier są ambitne, świetnie wykonane, w pięknych flakonach. Przy okazji nie są to bardzo drogie zapachy. I tutaj mamy zapach z dwa tysiące dwunastego roku, drzewno-kwiatowo-piżmowy, męski zapach, tak to jest określone. Stworzyła pani Ma- Mathilde Laurent, to jest pani, która stworzyła większość zapachów Cartier, między innymi te wszystkie zapachy właśnie z serii Pantera, no i jeszcze wiele innych dla Cartier. I co my tutaj mamy w tym teoretycznie męskim zapachu? Mamy czarny pieprz, kardamon i kminek. Tak. I dalej w sercu mamy różę, gałkę muszkatołową i drzewo sandałowe. Przyznacie, że bardzo ciekawe połączenie składników i dość nietypowe jak na y, zapach męski. Kminek, kardamon, róża. Hmm. No tak. I, i rzeczywiście e, e, recenzje są takie, czytałam, co mężczyźni o tym zapachu mówią. No to recenzje są e, zwykle w osiemdziesięciu procentach entuzjastyczne, że to jest przepiękny zapach. Jeden z najlepszych, szlachetny, intrygujący, który zbiera niesamowite ilości komplementów od kobiet. No ale oczywiście część tych y, recenzji była taka, czy to jest zapach męski? Nie czuję się w nim zbyt męsko, bo jest tutaj róża, ale róża jest tutaj, powiedziałabym, ukryta i taka, mm, taka mdląca, tak bym powiedziała, mdląca róża. Y, jak wam ten zapach przedstawić? Tak obrazowo. Mdląca róża w otoczeniu runa leśnego i wilgotnych ym, roślin leśnych, przy okazji troszeczkę pikantna, tak jakby miętowa, ym, która, która bardzo jest taka lekka, wibrująca. Przyprawy ym, są takie, ym, są tutaj odczuwalne, bo ten zapach jest pikantny, jednocześnie jest taki leniwo mdląco mglisty, tak jakby właśnie spacer w lesie y, i I takie też głębokie rozważania nad życiem. Ten zapach jest taki właśnie nostalgiczny, mglisty, a przy okazji pikantny. Róża jest mdląca, taka powiedziałabym nawet umierająca. Jest tutaj jakieś takie poczucie w tym zapachu Jakiegoś, żeby, żeby, żebyście mnie źle nie zrozumieli, rozkładu, ale to jest taki rozkład organiczny, taki na przykład jaki zachodzi, nie wiem, w lesie, tak? E, gdzie czujemy zapach gleby, ru-, runa, mchu, czegoś takiego, y, i to wszystko jest nawodnione, y, deszczem, mgłą i rosą i czuć takie różne dziwne wonie leśne, prawda? Wiecie, o co mi chodzi. Y, no więc bardzo piękna kompozycja, nieoczywista, właśnie nietypowo męska, ale mężczyznom, niektórym mężczyznom się podoba. Wydaje mi się, że tym mężczyznom, którzy mają liryczną duszę, ale świetnie również sprawdzi się na kobiecie. Och, piękny zapach, naprawdę. Dobrze, i zacznijmy, zacznijmy opowiadać o, o kolejnym zapachu. Krystalicznym, czystym, jednocześnie nieoczywistym. To jest Ivoire Balmain, y, już to jest unikat. Y, zapach również z dwa tysiące dwunastego roku, szyprowo-kwiatowy. Stworzył Michel Almairac. I tutaj, y, jak wieść niesie, jest to jedno z najpiękniejszych galbanum w perfumach. Ludzie zachwycają się właśnie tym galbanum, nutą zieloną, y, taką troszeczkę mydlaną galbanum. Mamy tutaj liść fiołka, mm, mamy irys, y, róże, mm, ylang-ylang, jaśmin, wetiwerię, cedr, paczulę i wanilię. I to jest zapach, który mnie osobiście kojarzy się z, z stylem Art Deco. Nie wiem dlaczego, ale jest on taki klasyczny, lekko retro, klasyczny retro, jednocześnie właśnie taki z ogromną klasą i ogromną powściągliwością. Tak, więc kojarzy mi się z takim stylem Art Deco, z biało-czarnymi fotografiami, z czystością, z, z właśnie z ascezą, tak? To jest jeden z najbardziej powściągliwych zapachów, jakie, jakie poznałam. Na mojej skórze on jednak niestety dosyć płasko wybrzmiewa, to znaczy nic tam się szczególnie nie zmienia w czasie. Ja jednak wolę, żeby perfumy się zmieniały, tak jak na przykład Cartier bardzo się zmienia i czuć taką grę nut, y, wibrację, to od zapachu y, Ivoire, no bo jest to kość słoniowa, no to tutaj rzeczywiście ten zapach jest taki posągowy, dla mnie bardzo elegancki, posągowy, mydlany, jednocześnie ascetyczny. No i wiem, że wiele osób kocha ten zapach, a on już zniknął z rynku. I chciałabym Wam powiedzieć, dla, dla osób, które, które no, kochają ten zapach i, i nie, nie mogą go zdobyć, to chciałabym powiedzieć, że bardzo podobne brzmienie, oczywiście nie identyczne, ale bardzo podobne w tym klimacie mydlanym, czystym, mydlanym, lekko retro, są perfumy, które stworzyła Sofia Grojsman i powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Bill Blass Nude. To jest ten zapach. Bardzo tani, e, bardzo ładny, klasyczny zapach, mydlany. Nie wszyscy lubią akordy mydła w perfumach, no ale to jest taki zapach właśnie typowo mydlany. Mamy tutaj aldehydy, y, mamy galbanum również oczywiście, dlatego tak się kojarzy z, z Ivoire. Mamy rozmaryn, narcyz, mech dębowy, róże, korzeń irysa, piżmo i drzewo sandałowe. Więc jest tutaj poczucie czystości. Y, aldehydy dodają temu zapachowi przestrzeni.
No i jest tutaj właśnie coś takiego też niedopowiedzianego, taka, taki, taki akord właściwie czysto umytego ciała, ciepła później, tak? Ten zapach emituje ciepło w, w bazie. To jest taka nieoczywista, nieoczywista elegancja. Sofia Grojsman jest gwarantem jakości, także, także bardzo polecam ten zapach. Tak jak mówię, nie jest on identyczny, ale galbanum, aldehydy dają podobny, mydlany klimat. Ok. I na końcu jeszcze powiem o tym zapachu Cerutti Image. Tak. Powiedziałam, że jest krystaliczny, jednocześnie zamglony. No i tak jak ta butelka. Taka troszeczkę oszroniona. Tutaj jest krystaliczna, przezroczysta, a tutaj jest zamglona. I taki to jest zapach. I już tutaj go mam na ręku. Będę sobie przypominać. Ten zapach rekomendowała e, Poziomka w swoim niedawnym filmie tagu, do którego zachęcam, zachęcam, żeby obejrzeć. Mainstream perełką. To jest taki tag, zabawa, w której też wzięłam udział. I Poziomka tam prezentuje w tym filmie jedenaście perełkowych mainstreamowych zapachów, które kocha. I między innymi prezentowała właśnie Cerutti Image. Ten zapach mi umknął, szczerze mówiąc. Nie miałam okazji go poznać, a ponieważ jest niezwykle tani, no to sobie zakupiłam połowę flakonika, żeby sobie przetestować. Cerutti Image to cytrusowo-aromatyczny zapach z dwutysięcznego roku. I mamy tutaj grejpfrut, pieprz, miętę, brzozę, skórę, cedr, Virginia i bursztyn. Dlatego jest to zapach absolutnie niesłodki. Także jeżeli ktoś lubi zapachy uniseksowe, niesłodkie, wilgotne, przestrzenne, zamglone. Niektórzy twierdzą, że ten zapach jest smutny, może brzoza i akordy skóry dają taki efekt. Ale ktoś może powiedzieć, że ten zapach jest również ener- ener- energizujący i radosny, tak? Bo to zależy, jak to się wszystko ułoży na skórze. W każdym razie zapach na pewno ma dużo przestrzeni, wilgoci, nostalgii. Niektórzy twierdzą, że to jest jesienny zapach. I tak jak mówię, jednocześnie mógłby go używać mężczyzna i tutaj nie będzie żadnej, żadnego nieporozumienia. Także mm, zapachy bardzo ciekawe. Nie dla wszystkich, na pewno nie. To raczej dla wyrafinowanych osób, które szukają czegoś nieoczywistego, które mają już dość nurtu słodziaków w mainstreamie. Bardzo polecam, bardzo intrygujące kompozycje. <laughs> Dziękuję za uwagę i jeszcze takie małe ogłoszenie, ponieważ naobiecywałam, naobiecywałam dużo, dużo tematów i dużo filmów i o, ja je wszystkie oczywiście zrealizuję. Tyle tylko, że nie dysponuję aż taką dużą ilością w tej chwili czasu, żeby tak szybko wszystko zrealizować, ale absolutnie zrealizuję ten projekt Q and A. On będzie w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek mniej więcej. Również oczywiście zrealizuję i dokończę psychozabawę perfumową. Tak wiele osób się zgłosiło, że będę to musiała zrobić w dwóch lub trzech częściach, ale obiecuję, że to zrobię. Również film Alchemia Róży.
Będzie zrealizowany. No i historia życia Jacques'a Cavallier, jednego z najsłynniejszych perfumiarzy, którego uwielbiam, również będzie na tym kanale. Myślę, że wszystkie te filmy pojawią się w ciągu dwóch do trzech tygodni, także zapraszam do subskrypcji. Zawsze dotrzymuję słowa. <laughs> Dziękuję za uwagę. Pa, pa.